Cześć, Donowski, bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, tak! Jest kolejna mapeczka. Bardzo was przepraszam za tak małą aktywność ostatnio na kanale, ale odcinki, które mi się zajmuje, trwają troszeczkę więcej czasu. Wiecie, maraton po prostu na, na, na kanale głównym też Dying Lighta. W ogóle właśnie, kanał główny, tutaj w karcie, zapraszam serdecznie na kanał główny, żebyście sobie wbili, bo tam dużo też innych gierek będzie się pojawiało. A teraz już, rozumiesz normalnie, trzy, dwa, jeden, go, intro! Nie mam bladego pojęcia, czy nie będzie znowu tego dziwnego przebicia dźwięku, bo jakby wziąłem, chyba ustawiłem to dobrze, ale jeżeli ustawiłem to źle i słyszeliście podwójny dźwięk, to sorry. Nie zapomnijcie zostawić suba na tym kanale, żeby być na bieżąco, prawda, z nowymi filmami, dzwoneczek, wiadomo, wszystko, żeby było. Dzisiaj sobie gramy, moi drodzy, na mapeczce jeden szesnaście pięć na shaderach Sildur's Vibrant Shaders V jeden trzy dwa High M B Motion Blur. Takie zostały mi, że tak powiem, polecone przez tutaj twórcę, autora mapy, dlatego będzie taki leciutki efekt motion blura. Oczywiście jak jest płynny film, to wygląda to wszystko bardzo e, fajnie i myślę, że to będzie całkiem ciekawe. Mapeczka zapowiada się naprawdę fajnie, przede wszystkim jest ładnie wykonana, co mi się bardzo podoba. Odcinek dla wspierających, wersja rozszerzona, bez żadnego montażu, wszystkie moje wycięte po prostu faile i tym podobne. Teraz już klikamy. Galaxy Way przedstawia mapkę dla ljaypl. Ej, ładnie to wszystko wygląda, powiem ci. Dobra, jest déjà vu, to dobrze.
O mnie, hej, mam na imię Szymon, mam cztery zwierzaki. Gekona orzelnisionego, Luka, psa Wajdera, kota Ragnara oraz rybki. Interesują, e, interesuję się lotnictwem oraz modelarstwem. Oglądam się od czasu jaskiniowca. Okej, to tyle o, e, o mnie, miłej gry.
I tak nie umiem tego przeczytać, przeczytałem to dwa albo trzy razy, nieważne. Normalnie w stylu japońskim, tak? O, żeś mnie kupił teraz, mordo. To żeś mnie kupił, tyle ci powiem. O mapie, zobaczmy sobie. Mapa budowana przez około trzy tygodnie, mapa posiada siedem różnych poziomów. Dalej znajdziesz o nich info. Ty, jak to jest katana w ogóle. Ale kozacko zrobione, na takich normalnie trzyma. Jo, pierdziele. Ej, dobra, za te, za te detale to cię mocno szanuję, mordo. E, nie niszcz mapy, nie obrażaj autora, nie oszukuj, checkpointy ustawiaj na blokach złota, baw się dobrze. E, dobra, co mamy tutaj jeszcze o levelach sobie zobaczmy, ale ładnie to wszystko wygląda. Find the button, parkour, déjà vu, escape room, strzelanko, labirynt, speedrun, czyli jakby standardowe poziomy, natomiast samo wykonanie mapy jest majstersztyko i tu mamy gong normalnie. Ej, ale fajne, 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 fajne. Podoba mi się. Lecimy, normalnie, tak o, miłej zabawy. Dziękuję bardzo. Czy ja mam jakieś dźwięki wyciszone? Nie, okej, dobra. Parkour, find the button, dobra, find the button to jest numer pierwszy. Lecimy. Night Vision masz na trzydzieści sekund, jak ci zabraknie, to jest guzik, guzik, który daje ci znów na trzydzieści sekund. Okej, dobra, dobra, czyli rozumiem, że tu jest po prostu totalna ciemnica i muszę się wyrobić w trzydzieści sekund, albo ewentualnie kliknąć jeszcze raz, prawda, guzik, żeby mieć efekt. O nie, efekt nie działa, halo! Ha, halo autor! Nie działa! No i teraz będzie sprawdzanie. Dlaczego? Jak dam tak?
Spację żeś dał po, e, po, po tym, po komendzie. Dlatego się efekt nie załączał, dlatego, yy, no, powiedzmy, że błąd, natomiast zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. To są takie może i pierdoły, ale no wiesz, no szkoda, szkoda, że nie działało. Ty, mam guzik, znalazłem, jest, aha, medium. Tu jest jakiś redstone, widzę. Tam jest redstone, dobra, mam guzik. Let's go! Okej, poziom hard. U, jakaś wioska w ogóle tutaj tego. Czy to jest jakiś... Nie, to są schody. Już myślałem, że można po nich normalnie wchodzić, ale całkiem i tak fajny patent, patent na schody. Podoba mnie się to. No dobra, mamy tutaj guziczki, ale to są ozdobne guziczki, to widać. Tam był poprzedni poziom. Tu mamy campfire'y, więc raczej nic takiego tutaj nie znajdziemy. Może coś pod tym, nie? Pod wodospadem? Znaczy wodospadem, Boże, pod yy, fontanną, a nie wodospadem. Ljay, no co ty. Fajny dywan, ładny, podoba mi się. Gdzie jest guzik? Where is the button? Where? O, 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 mam, znalazłem. No nie! Ej! Dobra, y, jesteś dzban, nie lubię cię. Y, obrażam autora mapy. Rąbać wszystkie zasady, fake guzików, nie zezwalam. A few moments later po prostu normalnie. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie, nie mam bladego pojęcia, gdzie, gdzie może być ten guzik. Ale kiedy ja szukam guzika, to pamiętaj, drogi widzu, żeby zasubskrybować kanał. Będę się troszeczkę bawił tymi animacjami, łehehehe, bo mogę, kuźwa, mam do tego prawo. Bo to jest mój odcinek, mój kanał, rozumiesz? Więc nie ma czegoś takiego, że ej, ljay, za dużo, nie przesadzaj. Nie, a w życiu. Dobra. Czy jest jakaś w ogóle podpowiedź tutaj, tak by the way, czy nie? To gdzieś tutaj coś na drzewie będzie? Nie. Nawet nie wiem, czy jestem w stanie w ogóle przeskoczyć. A ja! Nie, no nie doskoczę, za słaby, za słaby w parkour jestem. Załóżmy, że tam guzika nie ma, zresztą go nie widzę w zasadzie tutaj. Ale jeszcze wejdę raz na górę, bo tu może coś być ewentualnie. Dzień dobry. E, tutaj też nie, tutaj też nie. Może ewentualnie jednak jeden z tych guzików? Nie, no trochę bez sensu, bo one są... Co? Chcesz mi powiedzieć, że to był dobry guzik z tym tam na, na, na tym... Da... Dobra, okej, nie było tematu. Eee, dobrze, parkour, easy, lecimy. Tutaj mogę sobie spawn pointować, to pamiętam, tak jest, spawn poincik, rozumiesz, normalnie, żeby było. I lecimy w takim razie, nie, no to jest schodek, nienawidzę schodków. E, haja, schodek, dobra, i ja, i ja, le, le, le. Miałem spawn pointy na bloku złota dać. A jak wcześniej sfailuję, to co? To będzie du... Dobra, Minecraft, jesteś głupi, nie? No nie, no nie, no nie, no nie. Przeskakiwanie z płotków na płotek, zawsze kuźwa. Zawsze głupie w tym Minecrafcie. E! Hitboxy! Dobra, mogę teraz spawn point... Yy... A bo ja strzałki tu nie mam. W tej klawiaturze nowej od Genesisa, co teraz używam sobie, to sześćset sześćdziesiąt, taka, taka wiesz, taka, takie lokowanie, rozumiesz, przy okazji. Właśnie, na kanale głównym jest zresztą pokaz tej klawiatury, no i komputer nowy. To tutaj też wam w kartę wrzucę, jakbyście byli zainteresowani, co ten Ljaju w tym komputerze nowym ma, że może se na shaderach fajnie tak tutaj grać, rozumiesz, normalnie, bez większego problemu. To To będziecie mogli sobie zobaczyć. Dobra, ja sobie będę wpisywał spawn pointy, no problemo. No i w każdym razie to jest taka troszeczkę drobniejsza klawiaturka, dlatego ona nie ma na przykład strzałek typowo, takich klasycznych strzałek. Znaczy niby ma, niby nie ma, nie umiem tego załączyć, jestem dzban, nieważne. E, czy ja mogę, przepraszam bardzo, yy, przejść w ogóle ten yy, poziom, bo tak trochę, to jest poziom easy, nie? Jeszcze będzie hard i w ogóle, a ja jestem na jednym rąbanym skoku i nie mogę przejść. Kuźwa, co jest grane? Ej, co, co, jest, co jest grane? Powiedzcie mi, o co chodzi, kuźwa, że to są tak proste skoki, a ja mam taki, kuźwa, problem. Ty, czekaj. Może ja ją wyładowałem trochę. Nie ma to jak nie podłączyć klawiatury do ładowania od trzech, kuźwa, dni i się dziwić, że działa nie do końca tak szybko, jak powinna w pierwszym dniu. No, e, e, tak, bezprzewodowe, bezprzewodowe rzeczy, nieważne. Tak, to nie tak, że ja jestem taki zły bardzo w parkury, chociaż trochę jestem, ale, ale, ale wiecie, o co chodzi, nie? To była kwestia tego, że jednak z małym lagiem były skoki. <laughs> To nie znaczy, że nagle będzie mi lepiej chodziło w, w parkury. Absolutnie, absolutnie. Ale ja jestem troszeczkę dzban, bo podłączyłem sobie... Podłączyłem sobie po kablu i mi się nie ładowała, rozumisz, normalnie klawiatura. Jak ja nienawidzę, kuźwa, tego parkura. Jeszcze jeden fail i robię gamę modę. Od razu mówię. Jeszcze jeden, kuźwa, fail. Mam dość tego parkura. Chcę przejść dalej mapę. Chcę ją zeksplorować, chcę ją poznać. No i do widzenia, miarka się przebrała. Nie chcę się denerwować. Dziękuję, ta teraz medium, no super. Wiedziałem, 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 wiedziałem. Nie, ja będę miał, ja będę miał cały czas, ja, tak, ja będę miał cały, cały czas będę miał gamę modę. Mnie to nie interesuje. Zobaczcie, widzowie, ile ja razy musiałbym spaść, żeby przy... No i znowu, i na drugim skoku też bym spadł, super, fajnie, a spawn pointy mi nie działają poza blokami złota, także generalnie, jak widzicie, bardzo dobrze mi wychodzą parkury, bez żadnego problemu, jak zwykle oczywiście, tak. Nie oceniamy mapy po, po parkurze w ogóle totalnie, bo jak zacznę oceniać mapę po parkurze, to będzie miała minus pięćset na dziesięć, także generalnie sio, idźmy z tym. Patrz, patrz jak ja dobry jestem. Normalnie bym to zrobił bez faila, tylko inne skoki, które są zdecydowanie prostsze, nie potrafię ich przejść. O, jeszcze kuźwa, co? Jeszcze, o, dali mi. No i super, fajnie, no i co? No i co? Aha, bo to muszę od... Co? A, no i nie, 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 nie przeszedłbym tego. Teraz hard, no, mhm, kliknij start. Jak usłyszysz piston po kliknięciu, reset. W sensie? A, no i powodzenia, no i super, fajnie, dzięki. Dobra, tutaj skaczę, tu skaczę, tu skaczę, tu skaczę, tu skaczę, tu skaczę, let's go, pyk. O mój Boże, teraz jest ciemno, nic nie widzę. I oczywiście znowu na szybę bym nie przeskoczył. Nie, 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 wiecie, wiecie, wie, wiecie co, widzowie, nie ma co. I tak naprawdę powinienem iść tutaj, tu mi się powinno otworzyć przejście i tu powinienem przeskoczyć i wtedy dopiero tutaj mamy metę, rozumiesz? Normalnie, wszystko oczywiste, jakby wszystko jasne. Totalnie, oczywiście udało mi się przejść parkour, tak. Wcale nie oszukane, wcale. Przejdźmy więc zatem, tak jak mówiłem, do przepięknych, najfajniejszych poziomów na świecie, czyli déjà vu. Dziękuję. Mam ochotę drzeć japę, także...
Déjà vu! Jadę sobie łódeczką tu!
Dobra, przepraszam, po prostu Jezus Maria. Co jest, co jest, co, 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 co? A tu, tu, o, jak mnie podrzuciło. O, i to jest ładny poziom. I to jest fajny poziom. I to jest poziom, którym ja mam satysfakcję z przejścia i spadania w Voida, rozumiesz? Także spadłem. E, lećmy jeszcze raz w takim razie, bo to druga łódka teraz. Dobra, nieważne, jeszcze raz déjà vu i jadę sobie łódeczką tu. Ne, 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 Wow, no dawaj, jedź, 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 mordo, jedź. A ja! Dobra, okej, teraz udało się, bez, bez większego faila, rozumiesz, normalnie. Nie! No chyba! To nie jest dobry dzień na przechodzenie mapek od widzów. Chociaż podejrzewam, że część widowni, która uwielbia moje rage po prostu i czekało z utęsknieniem, będzie zadowolona, tak. Ja myślę, że ta część widowni będzie bardzo zadowolona. Natomiast ci, którzy chcą, żebym był przeszczęśliwy, w ogóle się nie denerwował, no sorry mordeczki, dzisiaj odcinek nie dla was. Dzisiaj odcinek dla widowni, która uwielbia moje rage po prostu. Także to specjalnie dla was, mordeczki, specjalnie dla was niszczę sobie moje zdrowie, denerwując się na dzisiejszej mapce. Chociaż jest przecudna i pewnie jej dam dwadzieścia na dziesięć. To i tak, kuźwa, ja pierdzielę. No nie! Do lawy, nie! Powiem tak, wspierający będą mieli bardzo dużo śmiechu. Wy również będziecie mieli bardzo dużo śmiechu, bo sporą część z tego, no nie będę wycinał, bo po co, nie? Jakby to jest y, kluczowa część odcinka i w ogóle, ale no come on, żebym ja miał taki kuźwa problem z przechodzeniem déjà vu. Aha, no tak, ja już wiem dlaczego, bo to jest Blue Ice! Najgorszy rodzaj lodu na déjà vu, najbardziej śliski, najbardziej porąbany w momencie, kiedy o pikselek się przesuwasz, jedziesz przez dwadzieścia kratek i to jest kuźwa problem. A zatrzymać się na tym lodzie to jest niemożliwością po prostu. Dobrze, będę klikał powolutku, powolutku. Teraz nawet nic nie będę klikał, sobie na spokojnie tutaj przejadę, elegancko i lecimy kuźwa w nether, rozumiesz normalnie. Piękne przejście poziomu z Overworlda do Netheru, co nie zmienia faktu, że jestem dzisiaj lamą totalną. Długo się nie grało w mapki i to widać, kuźwa. Za długa przerwa Ljaju była od mapek. Pięknie wykonany nether, naprawdę świetnie to wszystko wygląda. Także o tyle, o tyle, o tyle dobrze, że pomimo mojego totalnego dzbanostwa yy, dobrze wygląda mapa. Serio, naprawdę, mordeczko, postarałeś się tutaj i bardzo cię przepraszam, jeżeli moje y, lamienie w tą mapę y, cię denerwuje, chociaż z drugiej strony, no wiedziałeś, do kogo wysyłasz mapkę. Ja nie zamierzam udawać kogoś, kim nie jestem. Zamierzam udawać mistrza przechodzenia mapek, bo wcale, kuźwa, taki nie jestem. Patrz jeszcze, kuźwa. Czekaj, bo to nie wyszło, czekaj, halo, halo. Yy. Dobry ten, tylko że, tylko że ja zlamiłem. Nieważne, nieważne, bo to było dobrze zrobione. Dalej, lecimy, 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 lecimy. Także tutaj spokojnie, mordeczko, ocenę będziesz miał dobrą. Nie tam jakaś komenda jedna nie działała z tym efektem. No okej, dobra, jestem w stanie to zrozumieć. Yy, Mapa, dobrze, elegancko. Te trampoliny też są bardzo spoko. Widzę, że zapamiętałaś, że je lubię. Także bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. I to mamy trzeci poziom. Teraz czwarty poziom, Escape Room. Lecimy. Gram już w tą mapę dwadzieścia parę minut, nie żeby coś. O mój Boże, naprawianie. Uszkodzenie krytyczne. Zamykanie śluzy. Spróbuj uciec. Cel. O nie! Aha, bo tu mnie zamknęło. Dobra, guzik maybe? Ło! Przejść przez portal. A, okej. Okej, podpowiedź, no dobra. Czyli tutaj mamy typowo escape room, ta? O, szuflady normalnie, fajnie tego, dobra. Czyli teraz mamy escape room typowo. E, no ładnie to wygląda, jaki dywan w ogóle, taki, taki włochaty dywan taki. Puste obrazy, mhm, na pewno, ta, oho, już to widzę, kuźwa. Tutaj? U. Oho, szafka się otworzyła. Aha, jest tutaj! Co to ma, co to ma do... W ogóle, ale, ale, ale... Ale o co chodzi? Coś w szafie. Aha, no to fajnie, to żeś mi podpowiedział. To już dawno znalazłem, nie? Co mi da ta informacja? Aha, tutaj jednak coś było, tak? Znajdź bunkier. O, w mordę kopane. Tutaj mam. Tak, okej, ja pitole, ej, to było, to było przerąbane. Znaczy wiedziałem, o co chodzi mniej więcej, a z drugiej strony miałem takiego kurczę mindfucka, że masakra, nie? Czekaj, tu chyba mam nie strzelać, nie? A nie, mam strzelać. Ja! Okej, teraz. <laughs> Nieważne, jakby jestem dzban, zdaję sobie z tego sprawę. Dobra, czekaj, teraz pytanie, czy... No właśnie, bo ja tu muszę jakoś tak bardziej, bardziej w środek trafiać, jakkolwiek, żeby ten sygnał działał, nie? Dobra, troll, ja ci dam kuźwa, troll, jeszcze jeden, ja wiem. I tak bym strzelił we wszystkie cele. Dobra, strzelanko jest bardzo fajne, bardzo przyjemne, bo te target bloki się fajnie strzela. Dobra, myślę, że muszę strzelić przez lawę, albo pod lawą na przykład. Czekaj, będzie tam coś? Dobra, yy, yy, pewnie będzie za lawą, nie? Szukaj nad twierdzą, strzelaj w lawę. Dobra, wiedziałem. Nad twierdzą strzelaj w lawę, dobra. Nad twierdzą strzelaj w lawę. No to kuźwa, tak mi się wydawało, że to tak będzie, nie? Tylko tam już nad twierdzę typowo nie strzelę za bardzo, w sensie, bo tam już jest, tam są, tam są bloki. To muszę strzelić tak jakby przez ten. To to jest mega trudne, nie? Bo to jest strzelanie na oślep. Okej, nie wiem, udało się. E, jeśli nie usunęło ci łuku, to proszę zrób to sam. Jest to błąd ze strony mapy, a nie mojej, bo jest command block na jego usunięcie, dzięki. Labirynt, o mój Boże, dobra, idę ten. Boję się, co tu się będzie działo. Łatwy, no to zobaczymy, czy taki kuźwa łatwy, nie?
Idziemy w prawo, rozumiesz, normalnie w prawo, tak? I, i w prawo, i w prawo nie. A zawsze mówicie, ljay, idź w prawo. No i, no i tym razem, tym razem nie. Tym razem nie i tym razem, tym razem też nie. Dobra, jakoś tutaj przy prawej ściance coś tego, nie? Tutaj. I to jest poziom łatwy, nie? I to jest poziom łatwy, a zaraz będzie, kurde, ultra, super, duper hard, trudny. No, teraz będzie medium, dobra. Łatwy zrobiliśmy, no bo łatwy był, nie? No to głupio by go było nie zrobić, nie? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
A tu są jakieś takie luki po prostu, dobra, dobra, czekaj, czekaj. Idę tędy, idę tędy, idę tędy, idę tędy, ja pitole, co za labi... O, aha, okej, przeszedłem.
Już chciałem zawracać, tam była płytka w ogóle, lol. O nie, bo to jest... Dobra, wiem, o co chodzi, nie? Ale mogłeś dać efekt speeda bez kitu tutaj, nie? Ej, weź tu znajdź w ogóle cokolwiek. W sensie, jakbym zobaczył metę, to mógłbym próbować jakoś się tutaj przedostać, a to jest takie bardzo na oślep. Bo wiecie, szkła, szkło jest takie, takie trollololo, nie? A ludzie, jest guzik, znaczy guzik, a, o jest, widzę guzik, czekaj, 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 czekaj. Tędy, tędy, a tu nie będzie można i tutaj pewnie też nie będzie można, co? Ta, bo tu jest ślepy zaułek, a, ale dobra, mam guzik, więc wiem, w którą stronę się kierować, tylko teraz pytanie, jak bardzo muszę się cofnąć, żeby znaleźć odpowiednią ścieżkę, nie? Ja wiedziałem, że to będzie jakoś tak dziwnie skonstruowane, nie? Że pewnie jest jedna ścieżka, która jest bardzo daleko i weź se kuźwa znajdź guzik, nie? Dobra, czekaj, tu, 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 tu będzie ślepy zaułek. Może tędy, tutaj, tędy, o, o, o i jest, będzie, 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 let's go! Tak jest! Dobra. Okej, no jakby udało się, więc się cieszę bardzo, bo jakby się nie udało, to bym, to bym był zły, rozumiesz, dobra. I speedruna mamy na koniec, easy. Dobra, oczywiście parkour nie idzie mi dzisiaj totalnie, więc jeżeli tego nie przejdę, to nie się nie zdziwię, tak, dokładnie. Mm-hmm. Go! Hej, ja, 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 la, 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 hop, jest, dobra. Medium, go! Ha, la, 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 la. Nie, kurde, jakbym tam doskoczył, to bym to zrobił. To jest właśnie to, że jak jest pod presją człowiek, to nie wychodzi. Ha, la, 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 la. Ej, ej, tak się nie robi. No ej! Nie dziwi mnie to totalnie, że mi nie idzie, ale mogłoby mi trochę pójść, nie? Ja pitole, ej, to jest trudne. Aaaa, dobra, mam. O, tutaj aktywacja jest na linki. A, dobra, no to fajnie. Jop, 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 jop. Nie! <laughs> Nienawidzę swoich umiejętności parkurowych, przez które zawsze tak proste poziomy rozwalam po prostu. Why nie mam umiejętności parkurowych lepszych? Tyle lat grania w mapki, tyle lat przechodzenia różnych poziomów na bazach parkura, a ja wciąż nie potrafię, kuźwa, skakać. Jak ja tego nienawidzę, uwierzcie mi, mordeczki, to jest najgorsza rzecz na świecie. Nienawidzę nie umieć ska... Halo! No przecież... Odwróciłem się na moment. Odwróciłem się na moment, ja myślałem, że coś się nie aktywowało i w tym momencie drzwi się otworzyły. Teraz, te, teraz, teraz mi nie wyjdzie. Teraz nie, a w życiu. Miałem jedną szansę na milion, kuźwa.
Nie! Dobra. Pcham do przodu. Dziękuję. Masakra! Gratuluję przejścia mapy. Tester. Jaki koks? Mordo, musisz być naprawdę koksem, bo ja miałem taki problem z przejściem tej mapy, że to głowa mała, nie? I autor Galaxy Way. Podziękowania. Dzięki za przejście mojej mapki, no i w sumie to tyle. Miłego dnia i pozdro. Dziękuję ci bardzo serdecznie za mapeczkę. Pomimo tego, że się denerwowałem jak tylko mogę, to bardziej się denerwowałem nie przez to, jak mapa była skonstruowana. Nie, nie, przez to, że nie potrafię grać. Po prostu nie potrafiłem dzisiaj grać. Miałem taki dzień dziwny, że totalnie parkury mi nie wychodziły. Déjà vu mi nawet nie wychodziło. Dopiero gdzieś później zacząłem bardziej ogarniać. Dużo montażu będzie, część materiału będę musiał wyciąć, ale tak jak mówiłem, dla wspierających cały film postaram się wrzucić, żebyście mieli na następny dzień, więc będziecie mogli wszystkie moje rage, wszystkie moje rozkminy, wszystko, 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 wszystko sobie zobaczyć. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale, ale spokojnie, nie zapomniałem, nie bójcie się, nie? No oczywiście zrobimy jeszcze boom boom, jak najbardziej. A co my mamy tutaj? Kreatywę, rozumiesz, normalnie, tak jest. I ten boom nie, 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 nie działa, co? Aha, bo tu nie ma komendy. No właśnie, jakby tu ocenić tą mapkę? To jest takie właśnie moje rozkmina, bo tak, z jednej strony bardzo ładnie wykonana mapka, naprawdę, kurczę, tutaj różne elementy jeszcze nawiązujące do, do Japonii chociażby i tak dalej, więc to dla mnie to w ogóle super, super, ja bardzo lubię i, i jakby ktoś tutaj wiedział, że ja to lubię, albo też ewentualnie to lubi i bardzo fajnie to wszystko wygląda. Natomiast z drugiej strony, no były jakieś takie maciupeńkie, maciupeńkie błędy, ale jak już naprawdę tych poziomów było sporo, jako że przede wszystkim, no były one tutaj powiedzmy dopracowane, tak, jeżeli chodzi o ich wizualną część, a tam troszeczkę czasami niektóre komendy nie, nie zaskoczyły, bądź po prostu były takie, takie, takie drobne błędy, no to jestem w stanie na to przymknąć oko i zostawić tutaj powiedzmy te dwadzieścia na dziesięć. Why not? dwadzieścia na dziesięć, bo, bo ładna mapa. Bardzo ładnie to wszystko wyglądało, jestem zadowolony, dlatego dziękuję wam bardzo serdecznie jeszcze raz za oglądanie. Do następnego, moi drodzy, trzymajcie się i pa pa!